Zanim więc podejmiemy decyzję o przejściu na dietę optymalną, trzeba wpierw uświadomić sobie, że jedzenie jest najważniejszą, podstawową funkcją życiową, od której zależy całe nasze życie we wszystkich jego przejawach i aspektach. Przejawy, i, y, przejawy naszego życia, wszystkie jego aspekty, wszystkie jego sytuacje, całe nasze samopoczucie, to jak spostrzegamy to, co nas otacza, jak odbieramy naszego, naszego brata, współbrata, jak odbieramy całe sytuacje polityczne, w które jesteśmy chcąc czy nie chcąc wprzężeni, wszystko to jest uwarunkowane od sposobu naszego odżywiania. Jeżeli to sobie nie uświadomimy, tego faktu, to jest fakt. I nad tymi faktami się nie dyskutuje. Można je tylko tłumaczyć, można je rozwijać. Gdy to do mnie zaczęło docierać, zrozumiałem, że to, że ja się tak żywię, to, to jest tylko połowa medalu. Druga połowa jest po drugiej stronie, czyli moja żona. Musimy żywić się w ten sam sposób, bo inaczej iskrzy. Dwa różne zasilania dwóch różnych organizmów powodują różnicę potencjałów i iskrzenie. Gdy jemy wspólnie przy wspólnym stole, albo to inaczej mówiąc, gdy jemy dokładnie to samo, ten sam bilans i te same posiłki, te same potrawy, zaczynają się dziać rzeczywiście rzeczy bardzo dziwne, pozytywnie dziwne.
If you want to say to the camera advice for being a good friend to people, what would you say?
Um, be nice to them a lot. And honestly, I have like a lot of best friends, so
Oh, what?
I have a lot of best friends.
How many best friends do you have?
Um, I gotta count that. One, two, three. I got like six?
So, like, would you say you're popular?
No.
Oh. Oh, okay. <laughs> What are you then?
I'm just like a basic person with good friends.
Do you think I have a lot of friends?
No.
Yeah, you're right. How can you tell?
Um, I don't know. I just don't think you're like the friend type.
What do you mean I'm not the friend type? Like, I look like a loner?
Like someone who would like sit at a tree by themselves reading a book.
Even people who read outside with trees by themselves have friends too sometimes.
Yes, but I feel like you don't have friends.
Sweets is a children's book about a young boy who receives superpowers by eating candy and chocolate. He begins a crusade in the night against evildoers and criminals, making headlines in the news. What follows is an account given by a boy who witnessed the young justice giver leaping through buildings in his neighborhood.
When I try to get better, anything change. I hope you have a fantastic day.
A corntastic day?
But it's just a part of a corn, okay? It's cold when it's like negative in the world. Take a corn break.
Corn break.
Take a corn break. Corn dance.
Corn dance.
Mmm, corn. Bibbidi bibbidi dibbidi bop. Corn dance.
Corn dance.
Mmm.
Anything else you want to say about corn before we go?
Yeah?
What?
It's cold.
A little bit not, it has the juice. It has the juice. I can't imagine a more beautiful thing. It's called. I can tell you all about it. I mean, look at this thing. When I tried it, I don't anything change.
You know, there is no discipline with the youth today. I try to set an example, but it is difficult, eh? Personally, I blame M T V. I use God. <laughs> I think you and I, we can do business.
Niestety chudnę w oczach, spodnie, które, w które nie, nie mieściłem się, wiszą na mnie, nie powiem, jak na, po prostu jak worek na, na, na trupie. I, i co dalej więcej? Mam nadzieję, że osiągnę te moje magiczne siedemdziesiąt kilogramów. Nie wiem, czy szybko, czy, czy, czy długo, czy stanie ta waga, nie mam pojęcia. W każdym razie czuję się coraz lepiej. Ciśnienie po raz pierwszy osiągnęło dolne dzisiaj, w dniu dzisiejszym osiemdziesiąt. Leków żadnych nie biorę na to nadciśnienie, a nie chciało zejść z setki. dziewięćdziesiąt sześć jak było, to było naprawdę świetnie. Mówię o dolnym ciśnieniu. Góra to była sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt. Góra w tej chwili u mnie rano o poranku jest sto dwadzieścia trzy i, i ciśnieniomierz nagle pierwszy raz w moim życiu, jak, jak pamiętam, pokazał, że jestem na kolorze żółtym. Nie pomarańczowym, nie czerwonym jak zwykle. Z czerwonego zejść to było, o, to było bez tych tabletek, to było nieosiągalne. Jest na żółtym. Więc powiem Wam tak, idzie to w stronę na pewno dobrą. Czuję się doskonale. Mięsa prawie nie jadam, jadam podroby i żółtka. Chleba nie dotykam się, chyba że sam piekę macę według doktora Kwaśniewskiego. Żółtka wyciągam z sous vide. I dziękuję pięknie tym osobom, które podzieliły się ze mną tym, do czego doszły i, i co dowiedziały się od innych osób. Bardzo Wam za to dziękuję. Poprosiliście mnie, abym kontynuował rzecz, którą raz nagrałem, gdzie nie była kompletna ta rzecz. Przesłaliście mi plan odnowy biologicznej rodzaju ludzkiego razem z tymi materiałami, których ja nie miałem, których mi brakowało, i poprosiliście mnie, bym na moim skromnym kanale to przeczytał do ogólnej rzeszy ludzi. I ja postanowiłem to przeczytać, ale też dostałem od Was ultimatum, że nie dostanę przepisu na ambrozję wyższej klasy, tylko tą, którą mam obecnie, jeśli nie, jeśli nie przeczytam dla wszystkich jeszcze raz tego przekazu pana doktora Kwaśniewskiego. On nie był wydany w żadnej książce, był wydany w Optymalnych, chyba w Optymalnych albo w Optymalniku, nie, w Optymalnych, w tym magazynie, które przestało się, przestało się już opłacać, więc te osoby, które pracowały przy, wydawni, przy wydawaniu tego, chyba dały sobie spokój, chyba że dalej to jest, a, a tylko ja tego po prostu nie widzę. Było to w tym magazynie drukowane. Ja nie mam tych magazynów, przyznam się Wam, nigdy nie miałem żadnego z tych, chyba nawet nie, przepraszam, jeden chyba powinienem gdzieś mieć.
I obiecałem, że to przeczytam, bo tym bardziej, że bardzo chcę mieć tą, tą, tą wyższej klasy ambrozję. Chociaż powiem Wam szczerze, że czuję się na tyle dobrze, że myślę, że jakby to dobrze tak potrwało, tak jak jest obecnie, to, to chyba sam do tego dojdę. Ale przeczytam Wam, zanim zacznę ten nowy cykl, czyli powtórzę ten cykl ze względu na większą Waszą oglądalność, bo myślę, że to będzie pięćset, tysiąc, może dwa tysiące osób, którzy to, którzy to wysłuchają. Jest Was wiele więcej. Nie wiem, jaki jest stopień zrozumienia tego, tego tekstu, bo dla mnie, czytając go po raz pierwszy, był może dwadzieścia procent zrozumiałem z tego, co pan doktor tam napisał. Za którymś razem dotarło do mnie więcej. Tak samo jak książki pana doktora, czytam je już po raz enty i jestem tak zdziwiony tym, gdzie ja miałem rozum, że ja tego w ogóle nie widziałem. Czytałem i nie rozumiałem, co czytam. Wydawało mi się, że czytam. Doczytywałem pewne, pewną linijkę, zawieszałem się przez chwilę, zastanawiałem się, co tam jest napisane, ale wzrok mój podążał dalej i czytałem dalej. I te rzeczy, które już były takie bez świadomości, one umknęły. I teraz jeszcze raz czytając te, te lektury pana doktora, no jestem bardzo zdziwiony sam, gdzie mój rozum był. Może dalej go jeszcze nie ma, ale mam nadzieję, że on się tam obudzi, gdzieś tam te szare komórki się połączą i, i będzie coraz lepiej. I rzecz najważniejsza, znaczy jedna z najważniejszych. Przeczytam Wam taki tekst, bardzo krótki, nie będę podawał, skąd on jest, bo nie musi być podawane. Zanim więc podejmiemy decyzję o przejściu na dietę optymalną, trzeba wpierw uświadomić sobie, że jedzenie jest najważniejszą, podstawową funkcją życiową, od której zależy całe nasze życie we wszystkich jego przejawach i aspektach. Chcielibyście, żebym coś dodał od siebie na pewno, żebym powiedział coś na ten temat. Od siebie dodam, że jeszcze raz Wam to przeczytam. Zanim więc podejmiemy decyzję o przejściu na dietę optymalną, trzeba wpierw uświadomić sobie, że jedzenie jest najważniejszą, podstawową funkcją życiową, od której zależy całe nasze życie we wszystkich jego przejawach i aspektach. Przejawy, i, y, przejawy naszego życia, wszystkie jego aspekty, wszystkie jego sytuacje, całe nasze samopoczucie, to jak spostrzegamy to, co nas otacza, jak odbieramy naszego, naszego brata, współbrata, jak odbieramy całe sytuacje polityczne, w które jesteśmy chcąc czy nie chcąc wprzężeni, wszystko to jest uwarunkowane od sposobu naszego odżywiania. Jeżeli to sobie nie uświadomimy, tego faktu, to jest fakt i nad tymi faktami się nie dyskutuje, można je tylko tłumaczyć, można je rozwijać, to całe przedsięwzięcie, które nazwiemy tak roboczo żywieniem optymalnym, weźmie w łeb. Prędzej czy później pojawią się te tak zwane pokusy podjadania innych rzeczy, pokusy niewpisywania w swoje notatniczki. Ja wam pokażę, ja mam taki z Poczty Polskiej i tutaj prowadzę i prowadziłem wszystkie moje liczenia, zapiski, tutaj są na każdej stronie, tu jest wszystko, plus notatki moje, to nie, nie musicie, ale tutaj jest wszystkie te przeliczenia, strona za stroną, każda jest, na każdej jest data, to co jadłem, cały bilans, podsumowanie pod spodem.
Bez tego nie funkcjonuje. Znaczy funkcjonuje, w tej chwili robię sobie kilka dni przerwy od spisywania, potem robię kontrolę i okazuje się, że jest w porządku. Mało, że jest w porządku, jest bardzo dobrze. Ja zjadając te moje słoiki, te słoiki optymalne, mam tam wszystko zbilansowane. Wiem, co mi brakuje, co muszę dojeść, skąd muszę i ile tych węglowodanów. Wybieram sobie dwa rodzaje węglowodanów i tymi węglowodanami się na bieżąco po prostu żywię. Ważna zmiana taka, która u mnie nastąpiła, to to, że nie podjadam między posiłkami. Bo posiłek jest w tej chwili od już dobrych kilku dni tylko jeden. Wystarcza mi jeden posiłek dziennie i nie jest to posiłek na siłę, czyli na siłę nic nie jem. Nie, po prostu nie, nie czuję głodu po jednym jednorazowym sytym posiłku. I ten mój śniadanie, obiad i kolacja, ten jednorazowy posiłek jest zazwyczaj w okolicach między dwunastą a czternastą. Dziś było wyjątkowo, bo dzisiaj ten posiłek był chyba w okolicach piętnastej trzydzieści, może piętnastej dwadzieścia. Tak się złożyło. Natomiast co robię wcześniej? Przed posiłkiem po prostu piję. Spożywam zwykłą wodę, kranówkę taką przefiltrowaną przez filtr osmotyczny i to jest moje, to jest moje, to jest moja woda. Czasem jest woda mineralna. Ja akurat bardzo lubimy z żoną, lubimy tą, o, tą, bez reklamy.
Do takich krajów afrykańskich, które są uznawane za no, przestrzenie bezpaństwowe, tak tam.
Nie są to Europejczycy niebiescy ocy blondyni, którzy mogą się wmieszać w masę Szwedów. Raczej, raczej ani nie, ani nie blondyni, ani nie niebieskie oczy.
No właśnie, no i przy tym ludzie, którzy wywodzą się z krajów o, o wiele niższym standardzie.
Ta nam po prostu zielona smakuje. I te półtorej litra do południa staram się wypić. Po moim posiłku dwie, trzy godziny nie piję nic i ewentualnie jeśli mi się chce pić wieczorem, no to piję jeszcze tą mniej więcej, maksymalnie litry, więcej niż dwa i pół litry dziennie nie wypijam. To jest w granicach dwóch litrów piję dziennie. Natomiast nie popijam po posiłku i pół godziny przed posiłkiem też nie piję. Chodzi o co? O to chodzi, żeby ten posiłek, który włożę do swojego organizmu, był skoncentrowany maksymalnie, czyli nie miał wody. On ma być rozcieńczony w sokach żołądkowych i w sokach z dwunastnicy, plus żółć. To ma być rozpuszczony i organizm sobie ma z tym poradzić sam. I on sobie z tym doskonale radzi, jeżeli bilans jest optymalny. I jeszcze raz. Zanim więc podejmiemy decyzję, to jest bardzo ważne, bo jak już podejmiecie decyzję, to od tego żywienia nie ma odwrotu, bo organizm przyzwyczai się do najlepszych specyfików, jakie mu będziecie podawali i nie cofnie się już. Będziecie czuli ogromny dyskomfort, będziecie mieli ogromne problemy, jeżeli obniżycie mu ten poziom, czyli zaczniecie się znowu podleżywić, albo zrobicie mu bardzo często takie breakouty, gdzie będziecie wrzucać w siebie, bo akurat była impreza u babci, albo wujek zaprosił znowu na ten, albo kolega zaprosił nas na fajnego grillika i sobie podjadłem. Albo miałem ochotę na coś fajnego, słodkiego, bo mnie pociągło i sobie znowu zniszczyłem bilans dzienny. Będzie masakra, organizm będzie się domagał, dopom- będzie, będzie, będzie na was wymuszał wręcz Optymalne zasilanie. Czyli zanim podejmiecie tą decyzję, musicie wiedzieć, czyli uświadomić sobie, czym jest to jedzenie, czym jest ten bilans codziennego dnia, czym to jest dla Was, dla Waszego organizmu. To jest Wasza podstawa życiowa. To jest numer jeden, to jest dla Was ołtarz. To jest stół, przy którym siadacie. To jest coś, gdzie wstajecie z kolan, wstajecie od koryta i zaczynacie się żywić po ludzku. Zasiadacie do stołu pańskiego. To jest najwspanialsza wieczerza, jaką sobie możecie wyobrazić. To jest wasz posiłek, to jest wasze ładowanie waszego akumulatora. To jest budulec waszego organizmu, to jest odnawianie waszego, waszej świątyni, w której jesteście, w której funkcjonuje wasze jestestwo. To jest najważniejsza czynność w waszym życiu. Możecie zapomnieć iść do pracy, możecie zapomnieć zapłacić ratę kredytową, możecie zapomnieć zadzwonić do najlepszego przyjaciela, ale nie możecie zapomnieć o najważniejszym, o bilansie, bo jeżeli bilans będzie skrochmalony, zasilanie wasze będzie nieodpowiednie, to chociażbyście się jak starali być najlepszymi ludźmi dla waszego, dla waszych przyjaciół i znajomych, będziecie zawsze popełniać błędy i będziecie, będziecie ludzi krzywdzić. Tak się to dzieje. Ja bardzo wiele, wiele lat nie zdawałem sobie z tego sprawy. Gdy to do mnie zaczęło docierać, zrozumiałem, że to, że ja się tak żywię, to, to jest tylko połowa medalu. Druga połowa jest po drugiej stronie, czyli moja żona. Musimy żywić się w ten sam sposób, bo inaczej iskrzy. Dwa różne zasilania dwóch różnych organizmów powodują różnicę potencjałów i iskrzenie. Gdy jemy wspólnie przy wspólnym stole, albo to inaczej mówiąc, gdy jemy dokładnie to samo, ten sam bilans i te same posiłki, te same potrawy, zaczynają się dziać rzeczywiście rzeczy bardzo dziwne, pozytywnie dziwne.
Что уже через три дня мы встретимся на заседании Всемирного форума Женской лиги. Лига защитит. Лига даст совет. Лига никогда не предаст.
Oj. O!
Dzień dobry.
Здравствуйте.
Jaka miła obsługa.
Какая милая обслуга.
Śniadanko.
Завтрак, как приятно.
Dziękuję bardzo. Od trzech lat nie miałem nic w ustach.
Три года крошки во рту не было.
<laughs>
Rogaliki, jajka, jak miło.
Рогалики, яйцо. Отлично.
Przepraszam bardzo.
Простите, этот рогалик черствый.
To pieczywo jest czerstwe.
Jak?
Как?
A no jasne.
Понятно, это здорово.
<laughs> Pomysłowa rzecz.
A, dziękuję.
Спасибо. У меня полная потеря вкуса.
Wystąpiła No to w ogóle nie ma smaku.
А это вообще не имеет вкуса.
Вы на адаптационной диете.
A chyba, że tak.
Диета.
Jeżeli sobie to wszystko uświadomimy, to wtedy możemy zająć się żywieniem optymalnym. I chcę Wam powiedzieć, od czego zacząć. Mianowicie, przede wszystkim należy jeść dużo jajek, żółtek. Mówił o tym ojciec. Żółtka są najbardziej odpowiednie dla, no najbardziej, jedne z najbardziej odpowiednich pokarmów, jakie, jakie wymyśliła natura, czy wymyślili bogowie, czy nasi stwórcy, czy my sami, jeżeli to my braliśmy w tym czynny udział w stwarzaniu tych ciał, to są żółtka. Ojciec mówił nie więcej niż jedno żółtko jaja kurzego na dobę. Tego trzeba się trzymać. A szczególnie żółtek. Żółtko zawiera wszystkie rodzaje potrzebnych organizmowi białek. Tych białek jest kilkanaście. Wiecie, to są takie podstawowe cegiełki, z których zbudowany jest cały nasz organizm, od kości przez gałkę oczną, a skończywszy na, na każdym naszym włosku, tu czy tu, obojętne gdzie. I teraz tak, te wszystkie białka, te skład, poszczególne składowe znajdują się w żółtku i to jest taka podstawa codziennego naszego wyżywienia. Na samym początku dobrze jest jeść te cztery czy tam sześć żółtek dziennie na osobę. Potem można to ograniczyć sobie do czterech żółtek, ale te cztery żółtka powinno się codziennie zjadać. To jest taka, yy, optymalnie mówią, że to jest taki fundament, na którym stoi cały budynek. To nie znaczy, że wszystko jest na tym fundamencie. Oczywiście jest na tym fundamencie, ale to jest ta, ta baza. Na tej bazie dopiero trzeba zbudować piękny gmach, czyli generalnie je się podroby. Tego mięsa je się praktycznie niewiele. Ja go jem, nie wiem, mieściło, zmieściłoby się może tu w zamknięciu tej garści nie więcej, czyli jak jeżeli byłby to kotlet, to byłby nie, więcej, nie większy niż, niż moja dłoń bez palców. Jeżeli byłoby to odrobina mięsa mielonego z łopatki, to tyle, co się mieści tutaj w tej garstce. Zresztą ojciec mówił na rozmowach, że człowiekowi do życia jest potrzeba tyle, ile mieści się w jednej dłoni. W jednej dłoni. Na cały dzień. Więcej nie potrzeba, ale musi to być koncentrat. Kondensat taki, gdzie jest cała esencja waszego, was, waszego życia, waszej bytności tutaj na ziemi. I to są te żółtka. Z żółtka wykształca się cały kurczak ze wszystkimi organami. Żółtko zawiera też tłuszcz bardzo wysokiej jakości biologicznej i bardzo ważny aminokwas, mianowicie cholinę. Jest to tłuszcz doskonały dla człowieka. I teraz tak, jakbyście gdybyście mieli problem, to ja Wam powiem, jak ja liczę żółtka. Jak to jest bardzo łatwo liczyć. Mianowicie całe żółtko liczone, całe jajko, gdybyście liczyli. Powiedzmy, że mam tutaj jajko, nie mam ze sobą, ale jest tam w lodówce, nie chcę się sięgać.
Więc ja sobie liczę to w ten sposób, że wyjmując, oddzielając żółtko od białka, to białko to nie jest dla mnie w tym momencie towar jadalny, więc mam żółtko. I w żółtku jest zawsze dwa razy więcej tłuszczu niż białka. Tego białka jest trzy gramy, średnio trzy gramy. Są, są jajka większe, jajka mniejsze, są różne klasy, jak wiecie, ale ja liczę sobie średnio każde jajko, że ono ma trzy gramy białka. Natomiast tłuszczu to samo żółtko ma sześć gramów, czyli trzy razy dwa, dwa razy więcej. Jeżeli zjadam pięć żółtek, to mam pięć razy trzy, czyli piętnaście białka i dwa razy więcej tłuszczu, czyli trzydzieści gram tłuszczu. I do tego nie potrzebuję żadnych kalkulatorów. Nie muszę liczyć, że to jest w stu gramach tyle, a tyle. Te ułamki, te końcówki, po prostu to daję sobie z tym spokój. To nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żebyśmy mieli wagę apteczną w głowie, tylko żebyśmy mieli apteczną proporcję. A ta proporcja lekko może balansować, tym bardziej, że ona troszeczkę się zmienia. Ona ulega zmianie w zależności, czy to jest początek naszego żywienia optymalnego, czy to jest taka faza pełnego rozkwitu naszego żywienia optymalnego. Wszystko znajdziecie w książkach. Ja teraz Wam o tym nie będę mówił. Powiedziałem teraz o najważniejszej rzeczy, czyli o wadze, jaka, jaką ma do spełnienia w naszym życiu żywienie optymalne. I powiedziałem o najważniejszym czynniku na sam początek, czyli o żółtkach. W żółtku trzy gramy białka, sześć gramów tłuszczu. Tak się to bilansuje. Rozpocznę ten cykl czytania powtórnego biologicznej odnowy gatunku ludzkiego pana doktora Jana Kwaśniewskiego, geniusza naszych, naszych czasów i wszechczasów, człowieka, dzięki któremu ja funkcjonuję, moja żona funkcjonujemy, człowiekowi, dzięki któremu wielu ludzi zaczęło żyć po ludzku. Przestali mozolić się na, na próżno. Tak pan doktor napisał. Przestać się mozolić na próżno. To jest coś niesamowitego. Ja widzę, co się dzieje ze mną, co się dzieje w moim życiu, a to, co będzie się działo w waszym życiu, to już zależy od was. Nie jesteśmy tutaj po to, żeby się dorobić, ale po to, żeby się zbawić. I ja nikogo nie zbawię, tak jak ojciec powiedział, nikogo nie zbawisz. Każdy może się zbawić tylko i wyłącznie sam. I to zbawienie idzie przez ołtarz. Tym ołtarzem jest wasz stół, wasz codzienny stół. Jesteście kapłanami waszego rodzinnego stołu, waszej rodziny. To jest wasze kapłaństwo. Jak wy sobie przygotujecie te stoły, taka będzie wasza rodzina. I to jest to, co pozostawił Zbawiciel. Macie zamienić wodę na wino, wino na krew. Macie zamienić chleb na ciało. To jest białko. To jest to, co pozostawił. Żebyście byli ludźmi aż do skończenia czasów, tak macie jeść. Pan doktor sprecyzował, podał jasno i wyraźnie, ile czego, w jakich ilościach, w jakich proporcjach i jaki towar macie spożywać, powinniście spożywać. Ale wybór zależy od każdego z was indywidualnie. Kto i kiedy zasiądzie do stołu pańskiego, zależy od was.
I tym sympatycznym akcentem chciałem Was wszystkich gorąco pozdrowić. dwadzieścia dwie minuty i będzie się wgrywać to długo. Dużo dobrego, dużo optymizmu, dużo uśmiechu i wszystkich zapraszam do wysłuchania wszystkich następnych moich części, które będę nagrywał o przekazie pana doktora Kwaśniewskiego dla całej ludzkości. Pozdrawiam raz jeszcze serdecznie.
Dlatego teraz Twoja kolej na wyjście z inicjatywą. Udostępnij, zasubskrybuj, przekaż, że taki kanał istnieje, pokazuj wyświetlające się właśnie materiały osobom, na którym Tobie zależy. I pamiętaj, że pozostawiając jakikolwiek znak, że obejrzałeś, dajesz mi świadomość tego, że to są materiały naprawdę warte uwagi, wobec czego będę tworzyć kolejne. Dzięki i do następnego.